Bardzo często i dużo jeździłem rowerem po świecie, zwiedziłem Europę. W momencie strajku znalazłem się oczywiście razem z tym rowerem na terenie stoczni. Do tego celu byłem wykorzystywany, że wywoziłem z terenu stoczni wydrukowane wszystkie materiały. Zaczęliśmy malować hasła na murach Trójmiasta. To nie były tylko mury, to nie było klejenie plakatami, ale wpadłem na pomysł, żeby robić to na pociągach. Wyjechaliśmy do Gdyni, bo wiedziałem, że o 23 z minutami jedzie pociąg do Berlina. Zaleciłem wszystkim członkom swojej grupy Parszywej Dwunastki, naklejamy plakaty na ten rozrzedzony rozpuszczalnikiem butapren na burtach. W otwartych oknach siedzieli pasażerowie. Chodziłem wzdłuż i pytałem, dokąd pan jedzie? Do Berlina jedzie. Mówię, proszę pana, przed granicą mam do pana prośbę. Niech pan to okno z tym plakatem, niech pan opuści na dół. Pociąg został ponad 2 godziny zatrzymany na granicy. Wopiści zostali zaangażowani do skrobania burt. Pociąg dojechał do Berlina. Tam otworzono okna i polskie nasze plakaty z orłem w koronie znalazły się w Berlinie. Byłem naprawdę szczęśliwy, że tak się stało.